Witam Was, tu Robert Cyrzan, e, Szkoła Forex Step by Step. E, koniec miesiąca, czas podsumować wyniki, czas podsumować, e, co płaciło, co nie płaciło, co wypaliło, co nie wypaliło. Dziś e, kilka filmów już było, e, teraz czas na złoto. Więc tak, e, ostatni tydzień e, był przede wszystkim e, ten taki spadkowy. Tutaj graliśmy dużo spadków na dziennym, na złocie. To jest wykres dzienny. I tutaj e, w, w ostatnim filmie moja propozycja była tutaj zagrać ten, tego trójkąta, tak? Odbicie od niego. E, jako powrót do szczytu tego czerwonego kanału, który tutaj przechodzi. Jak na razie, jak na razie e, około czterdzieści procent, czterdzieści procent planu zostało spełnione od samego dołu. Złoto na razie jest w cenie, natomiast należy uważać, widzicie to? Tutaj to miejsce, tutaj jest jakaś taka blokada, ale co to jest dla złota? Gdyby, gdyby udało się tą blokadę wybić, no to wtedy to otworzy naprawdę mm, miejsce do sporych wzrostów. Już udało się przezwyciężyć ten opór, ten opór. Opór troszeczkę ma zły kolor, bo opór y, powinien być koloru. Tak, taki kolor stosujemy dla oporu. No i oczywiście, y, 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 aby to poprawić, tutaj y, trzeba będzie nieco dopasować do poziomu. Tutaj to miejsce, to miejsce. W sumie bardzo szeroki opór. No ale te, po, powiedzmy, podzielmy go na dwa. Lepiej chyba tak. Pierwsze wyzwanie, drugie wyzwanie. O, jakoś tak. Trzeba by było to zrobić. Ehm, tutaj widzę coś ciekawego. Ehm, ja bym proponował tą zieloną linię dociągnąć, tak. To daje nam taką figurę, jak tutaj widzicie, taką zieloną figurę. Ona była barometrem w ostatnim planie. Już pokazuję. Przebicie jej, widzicie? Udało się ją wybić, cena poszła do góry, potwierdziła. Tutaj mamy udane potwierdzenie. I e, w międzyczasie już mamy nowe szczyty. Teraz wybijamy się powyżej tego miejsca, które Wam na dziennym zaznaczyłem.
E, I em, no właśnie, pytanie, pytanie dokąd? E, do tego będziemy potrzebować kilka nowych, aktualnych mierzeń, e, które zaraz dokonam. E, myślę, że już te, te, te tutaj notatki tego typu powinny zostać usunięte. One już raczej nie są e, zbyt istotne dla Was. Istotne dla Was jest, że cena porusza się w tym kanale. Ok, tak wygląda ładnie. A ten trójkąt możemy jeszcze zostawić w celach szkoleniowych. Mm, zawsze fajnie te, z takich przykładów właśnie praktycznych tutaj czerpać mm, później szkoleniowe korzyści w update'owaniu swojej wiedzy. Okidoki, e, czyli mamy taką figurę. Możemy tu dodać jeszcze jedną linię. Tylko że bardziej wolałbym, aby ta linia miała zielony kolor niż, niż ten kolor, bo to wtedy też mi nie pomaga, jeżeli są różne kolory. O. No i teraz widzicie dokładnie taki, taki charakter trójkąta. No dobra, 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 ale do rzeczy, do rzeczy. Mm. Tutaj jedno mierzenie i zasięg do sto dwadzieścia siedem przecinek dwa. Myślę, że to możemy też już usunąć i przyjrzymy się temu, co się dzieje tutaj, tak? Czyli robimy większe przybliżenie na H cztery. Ehm, ta linia daje nam informację, że jest rynek byka, powiedziałbym, od, od tej linii. Możemy dodać jeszcze jedną strzałkę. O, nie, nie trafiłem. Jeszcze raz. Strzałka jest. No dobrze, dobrze, dobrze. I dokonujemy pomiaru. Pomiar od szczytu do samego dołu. Dołek był tutaj. Mm, ważnym wyzwaniem będzie wkrótce poziom sześćdziesiąt jeden osiem. Przy odrobinie szczęścia e, uda nam się dziś tysiąc siedemset trzydzieści osiem. To jest dziesięć dolarów. To jest do zrobienia. Jak najbardziej jeszcze można byłoby w trakcie dzisiejszego dnia tutaj gdzieś dojść. No i pewnie na tym się to zakończy, chyba że, że, że będzie, będą jakieś bardzo alarmujące informacje. <clears throat> Ok, e, czy mamy tu jakąś formację? Tak, mamy formację. E, tą formację możemy wyrysować, ale proponuję, żebyśmy rysowali ją na H jeden. To będzie po prostu łatwiejsze do zaobserwowania. Ta formacja jest formacją nietoperza, tak, poziom pięćdziesiąt. Jedna nóżka, Druga nóżka i mamy zasięg, dokąd taka formacja może nas zaprowadzić. I to byłoby coś takiego. I teraz tak. Tutaj to raz mamy taki prostokąt, widzicie go? Ten prostokąt, moi drodzy, można byłoby, bo on jest przedłużony, natomiast ja wolałbym brać ten prostokąt, który jest tutaj realnym podbiciem, czyli możliwościami wolumenowymi, jakie nam rynek oferuje. I tak, raz, czyli tutaj, pierwszy zasięg do poziomu pięćdziesiąt, czyli połowy wykresu, połowy mierzenia. Drugi zasięg, tak, nie, drugi zasięg będzie do poziomu sześćdziesiąt jeden osiem, czyli gdzieś tutaj. Tutaj widzicie? Tu gdzie jest ta strzałka. Ok. No i jeżeli te sześćdziesiąt jeden osiem uda się wybić, podejrzewam, że nie dziś, chociaż nie możemy tego wykluczyć, no to trzeci zasięg by byłoby to miejsce. To miejsce możemy od razu też już zaznaczyć. I tak to wygląda na dziś na złocie. Eee, <clears throat> spadki udało nam się trafić w punkt, przez co tutaj skorzystaliśmy na tym. Eee, i nasi klienci. Wzrosty jak na razie w czterdziestu procentach, czyli pozycje już raczej nie powinny <clears throat> cofnąć się w strefę stra-, kosztu. Ok, na razie jesteśmy tutaj. Udało nam się nowy szczyt wybić. Na razie cena cofa. Przejdźmy na M piętnaście, jak to wygląda. Ok, ja podejrzewam, że teraz będzie tak, że oni tutaj cofną do tej czerwonej linii, e, potwierdzą wybicie wsparcia i oraz linii. E, I e, jeżeli wszystko pójdzie po planie, wzrosty będą kontynuowane. E, Z M piętnaście możemy się tu pokusić też o jedno mierzenie, czyli tutaj mierzenie tego z H cztery. Widzicie to? O! I na M piętnaście, kiedy mierzymy tutaj to miejsce, od razu dam kolor niebieski, aby było Wam łatwiej. Szybciutko niebieski.
No to co my tu mamy? Mamy sześćdziesiąt jeden osiem i mamy określenie, dokąd idziemy. Już Wam rysuję, co nam wróżą M piętnaście. Ja bym powiedział tutaj. A, to. Damy kolor, e, zobaczymy, czy żółty tutaj na tym tle może się fajnie sprawdzać, czy, czy raczej nie. No powiedzmy, ale może gdybyśmy wypełnienie usunęli, będzie to lepsze, tak? I jeszcze troszeczkę pogrubimy, tak? O, już jest idealnie, graficznie, przyjemnie dla oka. No i poziom sześćdziesiąt jeden osiem mówi nam, że zasięg ruchu z M piętnaście to jest poziom sto sześćdziesiąt jeden osiem, czyli poziom sześćdziesiąt jeden osiem, tam gdzie Wam mówiłem tego sześćdziesiąt jeden osiem z H cztery, tego miejsca to jest takie absolutne minimum. Należy też uważać, bo tutaj jest, jest obrona no, przy tym sześćdziesiąt jeden osiem, to jest poziom skalperów tak naprawdę, tak? Ten poziom skalperów jest broniony. Robimy znowu zbliżenie na H cztery, jak to wygląda? Okidoki. No już niedaleko, już niedaleko, to może pójść szybciej niż myślimy. <clears throat> Czasami taka jednogodzinna świeczka ma taki zasięg, no to teoretycznie moglibyśmy nawet już tutaj docisnąć w ciągu jednej godziny. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. E, okidoki, to by było na razie tyle mm, ze złota. Myślę, że nic nie pominąłem. Możemy jeszcze szybko się tygodniowej przyjrzeć na złocie. Ehm, <clears throat> tak jak mówiłem, jest ten kanał czerwony, no i tutaj my spodziewamy się, że, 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 że cena co najmniej przetestuje szczyty tego kanału. Eee, aby zobaczyć lepiej wykres złota, moi drodzy, otworzę jeszcze jedno złoto szybciutko dla Was, bo podsumowujemy nasze wyniki, więc na spadkach już było, teraz są wzrosty. Ehm, tylko gdzie my tu mamy to złoto? Dun, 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 dun. Złoto poproszę, bo tego jest tak dużo u tego brokera. Mm, też nie, też nie. Gdzieś tu jest, gdzieś powinno być, gdzieś powinno być. Oj, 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 już chyba powoli jestem zmęczony po całym tygodniu. O, tutaj jest złoto. Tutaj jest złoto. Szybciutko tylko zmienimy kolor. Bach, bach, bach. Cak, cak, cak. I szybciutko pokażę Wam tygodniowy mm, i zasięgi dla średniego terminu.
Okidoki. No na tygodniowym na razie jeszcze jest spadkowa świeczka, ale podciągnięta. Czy uda się wyjść nieco wyżej, czy też cena się załamie? No fa- fajne pytanie, bardzo fajne pytanie. Możemy to jakoś tak określić. Zobaczcie, e, tutaj coś takiego bym tutaj miał. Nie wiem, czy to, czy to, to, o, o tak. Temu, temu warto się przyjrzeć. I tutaj warto się też przyjrzeć temu miejscu. Tu był jakiś trójkąt kiedyś, ale został wybity powyżej. Później nieco spadliśmy poniżej, trochę chcieli zmylić. Widzicie, bo spadliśmy poniżej tego trójkąta i niby zrobić już taki, taki prospadkowy sygnał, ale nie udało się. Było podbicie do góry, rynek tego nie kupił. No i teraz, i teraz, e, e, mm, no w tym miesiącu raczej, no chyba że jakaś wejdzie informacja, no pff, czasami tak bywa, tak, że i nagle czterdzieści dolarów jesteśmy wyżej, no ale, ale na razie, na razie, na razie ta, tego raczej nie widzę, bo to nie jest też codzienne. H cztery wygląda tak. Czyli tygodniowy, moi drodzy, na razie jest jeszcze prospadkowy. Można tutaj, o, jeszcze coś wam pokażę. To jest też fajna technika. Wziąć tutaj ten trójkącik. Cak, cak. No gdyby ta korekta miała być większa, no to gdzieś tutaj. Ale to się nie udało, więc podciągamy to nieco wyżej. I e, tak widzimy nowe szczyty, które tu mogłyby powstać dzięki niemu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę tylko same trójkąty, no to w takiej skali tutaj dorysujemy jeszcze jedną linię i tu już powstaje jakiś taki nowy trójkącik lub może kanał, gdyby, gdyby go tak rozrysować. Ok, dobrze, to może, może inaczej. E, zmienimy po prostu kolor. Tak. kontrol V. I tak. I teraz o, dopasowujemy tutaj do tego. No i mamy taki kanalik. Z jednej strony kanalik, z jednej strony trójkącik, z jednej strony tutaj silne wsparcie. Silne wsparcie dlatego właśnie. Tylko dlatego. E, I z drugiej strony mamy zasięg potencjalnego ruchu. Raczej mm, prawdopodobieństwo małe, ale nigdy nie można niczego wykluczyć. Sprawdźmy jeszcze szybciutko kalendarz.
Dla przypomnienia. Okidoki. Trzeba tylko jeszcze szybciutko e, zmienić na czas europejski. Kalendarz, cak, cak, dwudziesty dziewiąty, cak, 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 cak. Okidoki, czternasta trzydzieści, P K B Kanady. No i trochę tych informacji jest z, z amerykańskiego rynku. Hmm. O, i moi drodzy, prezydent Trump będzie miał w trakcie dnia przemówienie, co może wpłynąć na ceny złota. Oprócz tego e, prezes, e, nie prezes Fed, Powell będzie, jeden z prezesów Fed będzie przemawiał, Powell, o siedemnastej. No na to musicie uważać, tak? Jeżeli handlujecie na złocie, to tutaj mogą być jakieś trzęsienia, więc kto wie, kto wie, kto wie. Piątki są zawsze tajemnicze. No a tak poza tym, tak poza tym to niewiele tutaj widzę możliwości, które mogą tutaj coś, coś, coś zadziałać. Ale te rzeczy jak najbardziej tak. Chicago P M I może zatrząść rynkami, więc również i złotem. E, e, sentyment konsumentów, tak, więc, więc, więc to są takie, takie badania te statystyczne, co tam się dzieje w Stanach. Mm. A dla handlujących na C A D, no to jeszcze szybko przyjrzymy się dolarowi kanadyjskiemu. Ale to by było na razie tyle, to już w innym filmie. Ja dziękuję za uwagę, trzymajcie się i cześć.